Książka czy podcast?
Książka.
Kawa z mlekiem czy czarna?
Aktualnie z mlekiem.
Pies czy kot?
Pies.
Ulubiony owoc?
Kiwi.
Jakie są Twoje największe zalety?
Myślę to, że jestem uparta, pracowita i nie odpuszczam.
Ulubiony przedmiot w szkole podstawowej?
Nie zdziwi nikogo, jak powiem W F, ale też polski język.
Gdybyś była zwierzęciem, byłabyś?
Myślę, że ptakiem.
Ulubiona dyscyplina sportowa poza siatkówką?
Tenis, e, siłownia,
To jest dla Ciebie największym wsparciem.
mąż na pewno i mama.
Gdybym nie grała na ataku, grałabym na...
Oj, bardzo bym chciała e, zagrać na rozegraniu. To jest moje alter ego. Jak tylko mogę na treningu, to sypka.
A o czym myślisz, kiedy wykonujesz zagrywkę na meczu?
Czasami wyobrażam sobie to, jak robię asa i skutkuje. Niekiedy, jak się dobrze skupię.
Gdybyś mogła mieć supermoc, jaka by to była?
Uzdrawianie ludzi.
Kim chciałaś zostać, kiedy byłaś dzieckiem?
Weterynarzem.
Moment, który najbardziej zmienił Twoje życie, to...
Ciężko jest wybrać jeden, ale myślę, że na pewno poznanie mojego męża.
Za co kochasz sport?
Za emocje przede wszystkim, adrenalinę, ale też za to, że mogłam zwiedzić wiele miejsc na świecie i poznać no, wspaniałych ludzi.
A jakie jest Twoje największe marzenie?
Największe marzenie to być szczęśliwą i zdrową.